Agu, dziękuję, że mnie zaprosiłaś do grona kobiet, tych wspaniałych kobiet, e, kobiet, które chcą się podzielić. Dla tych wspaniałych kobiet, które będą chciały posłuchać. E, moja triada w zmianie. Mm, ja mam trzy takie bardzo ważne e, wartości, e, które towarzyszą mi w zmianie, natomiast ja je odkrywałam z czasem. Co każda zmiana <laughs> to nabywała swoich wartości, więc pewnie jeszcze będzie ich trochę. Natomiast takie najważniejsze, pierwsze to jest zaufanie. Ja zawsze powtarzam w takich momentach trudnych, że wszechświat nad nami czuwa i mam takie pełne zaufanie do tego, że to, co się dzieje, tak ma być. Jeżeli ja zrobiłam wszystko, co mogłam, najlepiej jak mogłam, a, a jednak pojawia się potrzeba zmiany, albo ja coś wyrasta przede mną wielkiego, albo taką ogromną mam ochotę na czekoladę, otwieram, a tam jest puste pudełko, albo jest zepsuta. Moja córka wczoraj otworzyła czekoladki, które dostała na urodziny i były zepsute i cieszyło mnie w sumie najbardziej to, że powiedziała, wszechświat tak chciał. I, i to była y, zmiana decyzji o tym, żeby jednak nie jeść słodkiego, to może tak trochę umniejszam, ale, ale tak. Zaufanie, zaufanie do tego, że to, co się dzieje, y, nawet jak nam się wydaje, że w danym momencie jest złe i boli, y, jest dla nas dobre. Druga wartość, druga wartość w zmianie dla mnie to jest traktowanie zmiany i życia trochę jak takiego pudełka stu, a może stu pięćdziesięciu, a może tylko pięćdziesięciu gier. I gramy w grę żyjąc, w każdej chwili możemy wstać, odejść w drugą stronę, podjąć inną grę i z tym mi łatwiej przechodzi się zmiany, z takim podejściem, że życie to jest trochę gra, tak nie wiemy, co się wydarzy, my do końca nie znamy tej gry i możemy decydować, gramy albo odchodzimy i gramy inny zestaw z innymi ludźmi, w innym miejscu. Um, I to życie to jest takie pudełko właśnie z grami, gdzie jest wiele przygód, które możemy poznawać, odkrywać, uczyć się, ale też zdecydować o tym, że wstajemy i odchodzimy. A trzecia wartość to jest zaufanie do własnej intuicji. Czasem jak muszę podjąć decyzję, co też często wiąże się z pewnymi zmianami, zamykam oczy i pytam się siebie, wsłuchuję się w swój organizm, w swoje ciało, co mówi mi intuicja. I czasem, a nawet często mam wrażenie, że podpowiada mi rozwiązania, które mi kompletnie nie odpowiadają, ale jej ufam.
Ufam, bo e, mam, wiem, że serce e, i ta intuicja wie lepiej niż rozum. I to są moje trzy wartości. Może ktoś weźmie coś dla siebie, e, może nie, ale one są moje i są bardzo dla mnie ważne. Życzę Tobie pięknego dnia i wszystkim kobietom, które Cię obserwują, słuchają i dla Was wszystkich, kochane, mnóstwo buziorów. Pa, pa!